Witam wszystkich tu zebranych. Nazywajcie mnie Cheat. I nie mówcie na mnie Sans. Nie lubię tego. A to mój najlepszy przyjaciel Gans. Jest złym kotkiem. Monitoruje balans we wszechświatach. Ale dziś jestem tylko ja, ponieważ nie starczyło budżetu na głos Gansa. I przybywam, aby opowiedzieć wam o naszym pięknym Breachtale. Nasz twórca rysuje serial animowany, który opowie ci, jak podróżuje po innych, alternatywnych wszechświatach, aby przeprowadzać tam eksperymenty. Ponieważ eksperymenty są fajne? <laughs> um. Możliwe, że zobaczysz wiele znajomych twarzy i być może czekają cię łamigłówki, całkiem nowe historie i nieoczekiwane zwroty akcji. Ekscytujące! Do tego w fandomie mało kto decyduje się na tak duże projekty, więc będziemy zadowoleni, jeśli nas wesprzesz. Nawet nie wiem, do kogo mówię, ale ten wszechświat jest pełen tajemnic. Cóż, dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.